Ta firma jest trochę dziwna, ponieważ tutaj pracownikom nie wypłaca się pensji w gotówce, lecz w prawdziwym złocie. Każdy pracownik przynosi do pracy małą szklaną fiolkę. I kiedy nadchodzi dzień wypłaty, wszyscy ustawiają się w kolejce. Szef sam waży kawałki złota na wadze i ostrożnie wsypuje je do fiolek pracowników. Wszyscy są zadowoleni, bo wszystko odbywa się przejrzyście i zgodnie z włożonym wysiłkiem. A co najważniejsze, złoto jest prawdziwe. Tego dnia również wszystko przebiegało normalnie. Pracownicy uśmiechnięci stali w kolejce, odbierając swoje małe bogactwo. Wtedy do stołu podszedł nowy chłopak. Wyciągnął pustą fiolkę i poprosił o wypłatę. Ale szef machnął ręką i podał mu trzy małe woreczki. W środku był rzeczny muł. W rzeczywistości, jeśli przyjrzeć się uważnie tej ziemi, można znaleźć w niej maleńkie drobinki złota. Szef powiedział, jeśli zdołasz je wydobyć, dostaniesz podwójną pensję. Chłopak przyjął wyzwanie. Wsypał ziemię do naczynia, zalał gorącą wodą i zaczął płukać. Pozostali pracownicy obserwowali go z ciekawością. Byli pewni, że nowicjuszowi nigdy się nie uda. Ale już po kilku minutach wszyscy oniemieli. Na dnie brudnej wody zaczęły błyszczeć prawdziwe drobinki złota. W kilka chwil chłopak zdołał wydobyć prawdziwe złoto.